Witam Was serdecznie w tym odcinku. Zajmiemy się zakupem domeny. A jest to rzecz druga, nie mniej ważna od zakupu hostingu. Musimy sobie najpierw wybrać, że tak powiem, nazwę naszej domeny, a następnie no, zarezerwować ją, w jakimś sensie wydzierżawić na pewien okres czasu. To już później będzie nasz adres prowadzony do naszej strony. No i w tym celu posłużymy się tym samą firmą, u której kupiliśmy hosting. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze, no myślę, że później będzie to o wiele łatwiej, że tak powiem, do skonfigurowania dla Was. Po drugie też, że tak powiem, ta firma świadczy usługi z pośrednictwa w zakupie domeny. Całkiem niezłą politykę też stosuje, więc wolę tutaj przy jednej firmie pozostać. No i w co? W tym celu robimy następujące rzeczy, czyli wchodzimy poprzez stronę naszą główną, czyli cyberfolks.pl. Widzimy tutaj zakładka domeny. Wpisujemy interesującą nas domenę. No tutaj możemy dowolną. Musimy na jedną rzecz tylko zwrócić uwagę, musi być ona wolna. No to mamy jakąś przykładową łazienkę na 102 na przykład. Sprawdzimy, czy ona jest wolna. Jest wolna, cena to 9,90 zł za cały rok użytkowania. Więc naprawdę cena jest konkurencyjna. Klikamy dodaj do koszyka, przejść do zakupu. No i widzimy podsumowanie naszego koszyka. Postępujemy zupełnie podobnie jak przy zamówieniu hostingu. Możemy tutaj dokupić też inne rzeczy. Nam są na tą chwilę niepotrzebne. Klikamy zamawiaj, jest podsumowanie 12 zł brutto za cały rok. Wychodzi tak złotówka i grosz z hakiem mały. Więc jest to naprawdę cena bardzo, bardzo korzystna. No i tutaj klikamy, ponieważ założyliśmy sobie już konto hostingowe i mamy dostęp do panelu klienta, więc klikamy jestem klientem, wprowadzamy dane, czyli imię, nazwa użytkownika i hasło i zostaniemy, że tak powiem, tutaj domena zostanie dodana do naszego całego panelu klienta, gdzie mamy już zakupiony hosting. W kolejnym odcinku będziemy to wszystko łączyć i konfigurować. No to tyle przy zakupie domeny. Do usłyszenia.